Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
Tylko cierpliwość i nic poza tym nie pozwala nam cieszyć się z bieżącej chwili, którą mamy.
Only patience and nothing else allows us to enjoy the present moment that we have.
Jeśli gdzieś jestem i nie chcę tam być i czekam, aż znajdę się gdzieś indziej, powiedzmy, że czekam na lotnisku.
If I'm somewhere and I don't want to be there, and I'm wanting to be somewhere else, let's just say I'm waiting at the airport. I don't want to wait at the airport, but my plane's late.
Nie chcę czekać na lotnisku, ale mój samolot jest opóźniony, więc albo mogę tam siedzieć i denerwować się, albo powiedzieć: Boże, wierzę, że mój czas jest w Twoich rękach, więc znajdę sposób, żeby czerpać z tego przyjemność.
I don't want to wait. Well, too bad. The plane's not here. So I'm going to wait. So I can either sit there and be frustrated, or I can say, well, God, I believe my times are in your hands, and so I'm just going to find some way to enjoy this.
Wierzę, że jedną z rzeczy, jaka doprowadza diabła do absolutnego szaleństwa, kto z was chciałby doprowadzić diabła do załamania nerwowego?
I believe that one of the things that drives the devil absolutely mad. How many of you would love to give the devil a nervous breakdown? I think one of the things that just drives him mad is when we can learn how to enjoy every single thing that we do, no matter how mundane it is.
Jedną z rzeczy, które doprowadzają diabła do szału, jest nauczenie się, jak cieszyć się z każdej rzeczy, jaką robimy.
Yeah, a lot of you ain't so sure about that.
Wielu z was nie ma tej pewności.
You're like,
Uwielbiam, kiedy troje ludzi bije brawo.
I love it when you get three people clapping. You know, God doesn't want us just to enjoy Fridays and
Wiesz, Bóg nie chce, żebyśmy tylko cieszyli się z piątków i urlopów i imprez
vacations, parties, and when we're getting to buy something that we want.
i kiedy zamierzamy kupić coś, co chcemy.
He wants us to enjoy every single solitary moment that he gives us.
On chce, żebyśmy cieszyli się każdym jednym pojedynczym momentem, który nam daje.
Every moment, because the greatest present
Każdym momentem, ponieważ
that God ever gives is the present moment that we have.
największym prezentem, jaki Bóg nam daje, jest obecna chwila, którą mamy, obecna chwila, w której trwamy.
The present moment that we have. So I want to ask you to, not right now while I'm speaking, but later on today or sometime in the next couple of days, take the time and get really honest with yourself and ask yourself, how much of my life do I really enjoy?
Więc chcę cię poprosić, ale nie rób tego teraz, w tej chwili, ale później, dzisiaj lub w ciągu kilku dni. Nie śpiesz się i bądź ze sobą szczery. Zadaj sobie pytanie, na ile lubię własne życie?
See, a lot of times we don't even think about it.
Widzisz, często się nad tym nie zastanawiamy.
Well, I've actually been on this journey for many, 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 many years because I got a real revelation out of John 10:10.
Odbywam tę podróż od wielu, wielu lat, bo otrzymałam objawienie z Ewangelii Jana 10:10.
The thief comes only to kill, steal, and destroy.
Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć.
But Jesus said, I came that you might have and enjoy your life and have it in abundance to the full until it overflows.
Ale Jezus powiedział, ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości, aż przeminie.
So although Jesus died primarily for our salvation, he also died that we might be able to enjoy every single solitary moment of our lives.
Więc mimo, że Jezus zmarł przede wszystkim dla naszego zbawienia, zmarł też po to, żebyśmy mogli czerpać przyjemność z każdej pojedynczej chwili naszego życia.
Not just a few here and there, but every single solitary moment of our lives.
Nie tylko z kilku tutaj czy tam,
I believe that one of the greatest tragedies in life is not to enjoy every single moment that God has given us.
Wierzę, że jedną z największych tragedii w życiu jest nieczerpanie przyjemności z każdej chwili, którą Bóg nam daje. Dawno temu napisałam książkę o czerpaniu przyjemności z życia w miejscu, w którym się znajdujesz, mój Boże.
I wrote a book a long time ago called Enjoying Where You're At on the Way to Where You're Going. My goodness, when I think about even my ministry, there was so much of it that I didn't enjoy because I was so intent on trying to get it to grow.
Kiedy myślę choćby o swojej służbie, tak wiele rzeczy mi się nie podobało, bo skupiałam się na jej wzroście. Pamiętam, jak byłam na spotkaniu znacznie mniejszym niż to.
I recall one time being in a meeting much smaller than this, and there was maybe 400 or 500 people there, and there were a lot of leaders there.
Było tam może 400 lub 500 ludzi, w tym wielu przywódców. I poprosiłam do wystąpienia, do modlitwy wszystkich, którzy nie byli zadowoleni ze swojej służby.
And so I just thought, well, I would just pray for all the ones who weren't enjoying the ministry.
Więc powiedziałam, chciałabym pomodlić się za każdą osobę, która pracuje w służbie i która nie jest z niej zadowolona.
And so I said I would just, like to offer to pray for any person who's in ministry that you can honestly say you're really not enjoying it. And I could not believe it.
I nie mogłam w to uwierzyć. Dosłownie setki ludzi w służbie, powołani do wypełniania wielkiego dzieła na ziemi, ale nie odnajdowali w tym spełnienia.
I mean, there were literally hundreds of people in ministry called to do the greatest job on the face of the earth, but they weren't enjoying it. You know why?
Wiesz czemu?
Because they were trying to get somewhere where they weren't.
Ponieważ próbowali dotrzeć tam, gdzie ich jeszcze nie było. Gdyby mój kościół był nieco większy, gdybym tylko miał nowy budynek, zawsze będziemy szczęśliwi kiedyś.
If my church could just be a little bigger, if I could just have a new building, we're always going to be happy when? When we get married.
Kiedy się ożenię. Kiedy mężczyzna, za którego wyszłam, przestanie mi mówić, co mam robić.
When the man we married stops telling us what to do. When we get a bigger house. When we get a housekeeper to clean the bigger house.
Kiedy kupimy większy dom, kiedy będziemy mieć gosposię do sprzątania tego większego domu, kiedy będziemy mieć gosposię, która nas nie irytuje w trakcie sprzątania.
When we get a housekeeper that doesn't irritate us while they're cleaning the house. Come on.
Rozumiesz, o czym mówię.
Anybody with me? When we get a different job.
Kiedy zmieniamy pracę, kiedy dostajemy awans w pracy, nie, nie, nie.
When we get a promotion on our job. No, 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 no. If you can't enjoy life right now, you're never going to enjoy it.
Jeśli nie cieszysz się z życia teraz, nigdy nie będziesz się z niego cieszył kiedyś, bo tu nie chodzi o to, co robisz, lecz o twoje nastawienie.
When? Because it's not about what we're doing. It's something in our attitude. And I'm pretty intent at this point, and I would imagine a lot of the rest of you are.
I bardzo skupiam się na tym, żeby, i pewnie wielu z was także, skupiam się na tym, żeby naprawdę chwalić Boga w moim codziennym życiu.
I'm pretty intent on really trying to glorify God in my everyday life.
Boga nie interesuje to, kto jest dziś rano w budynku kościoła.
I can tell you, God is not so interested about who's in this church building this morning.
Nie chodzi o to, że nie dba o to, że tu jesteś.
It's not that he doesn't care that you're here or see that you're here.
To mu się bardzo podoba, ale bardziej zależy mu na tym, co robisz, kiedy stąd wyjdziesz, niż na tym, co robisz tutaj.
He loves the whole thing. But it's more about what we do when we leave here that God cares about than how we behave in here.
I możesz skakać i klaskać w takt każdej piosenki, ale i tak ważne jest, jak się zachowujesz w kolejce w sklepie spożywczym.
And we can jump up and down and shout and clap to every song that we sing, but it's still about how I act when I'm in the line at the grocery store.
Jak się zachowujesz, kiedy Bóg nie działa tak szybko, jakbyś tego chciała?
How do I behave if God's not moving as fast as I want him to?
Co się dzieje, kiedy pracuje dla mnie ktoś, kto jest wartościową osobą, ale uczy się powoli i muszę mu różne rzeczy wciąż i wciąż powtarzać?
What happens when I have somebody working for me that is a valuable person, but it just takes them longer to learn, and I have to tell them over and over?
Jak się wtedy zachowam? Bo nie jest tak szybki jak ja. Czy zainwestuję w niego?
How am I going to act with them? Am I going to write them off because they're not as fast as me, or am I going to make an investment and work with them a little bit more?
I trochę nad nim popracuję? Czy będę na tyle mądra, żeby nie porównywać jednego z moich dzieci do innych,
Am I going to have enough wisdom to not compare one of my children to the other because one of them actually suits my personality better than the other one?
bo jedno z nich bardziej odpowiada mojej osobowości? Wiesz, możemy kochać wszystkie dzieci, ale nie lubić niektórych z nich.
You know, we can love all of our kids and not like all of them.
Come on, a lot of you wouldn't admit that, but
Wielu by się do tego nie przyznało, ale ja nie lubiłam mojego najstarszego syna.
my older son, I just didn't like him.
I on o tym wie.
And he knows it. He's 48 now, so that's all cool, you know.
Teraz ma 48 lat, więc wszystko w porządku. Myślisz sobie, Rety, 48?
You're thinking, my gosh, 48, how old are you?
To ile ty masz lat? Wystarczająco, żeby wiedzieć, o czym mówię.
Old enough to know what I'm talking about. So
Więc lepiej mnie wysłuchaj. Dobrze to znam.
that means listen up. I've been there, done that.
Próbowałam już wszystkiego i wiem, co działa, a co nie.
I've tried it every way you can try it, and I know what works and what doesn't.
Wiem, co sprawi, że będziesz szczęśliwy, a co cię unieszczęśliwi.
I know what's going to make you happy and what's going to make you miserable.
Pozwól, że zaoszczędzę ci tysięcy wypraw wokół tej samej dużej góry, więc wysłuchaj uważnie dzisiejszego ranka.
Let me save you about 1,000 trips around the same stupid mountain by just listening real closely this morning. You're not going to rush God.
Nie pośpieszysz Boga. Nie zmienisz ludzi, tylko Bóg może zmienić ludzi.
You're not going to change people. Only God can change people.
Módl się za ludzi.
Pray for people. They're going to package stuff, so just learn how, Joyce, to take it off and shut your mouth.
Ludzie często potrzebują czasu, więc naucz się, Joyce, zamykać buzię.
I've got a cowlick here on the side of my hair.
Mam kosmyk z boku głowy i pewnie przez całe życie będę tak robić.
I'm probably all my life going to be doing it. So just do it and be quiet.
Więc zrobię to i będę cicho. Amen.
Amen? And whatever you do, learn how to enjoy the drive to work in the morning.
Naucz się czerpać przyjemność z porannej jazdy do pracy.
Learn how to enjoy sitting next to that person at work that you really aren't that crazy about their personality, but remind yourself that God loves them anyway.
Naucz się cieszyć z siedzenia obok tej osoby w pracy, za którą nie przepadasz. Przypomnij sobie, że Bóg ją i tak kocha.
Learn how to do that job that you're not real crazy about, and you just think, well, I'd be happy if I could get a promotion.
Naucz się wykonywać pracę, za którą nie przepadasz i myślisz, byłbym szczęśliwy, gdybym dostał awans. Wiesz, ilu ludzi jest przykutych do łóżka i chciałoby mieć twoją pracę?
Do you know how many people are bedbound and would love to have your job?
Wiesz, ilu ludzi chciałoby wstać i iść do pracy, którą ty pogardzasz?
You know how many people would love to be able to get up and go to the job that you hate and despise? Or how many people have to walk everywhere they go and they would not mind at all driving in the traffic that we have a problem with every single day?
I ilu ludzi musi codziennie chodzić piechotą i nie mieliby nic przeciwko staniu w korkach? Z czym masz taki problem?
And you know what?
I wiesz co? Przychodzisz w niedzielę do kościoła, gdzie przypominają ci o tych rzeczach i wszyscy się z nimi zgadzają.
You come to church on Sunday and be reminded of these things, and everybody agrees, we all know it's right.
Ale ty sam musisz o nich pamiętać, gdy jesteś sam ze sobą.
But I'll tell you where you got to remind yourself when you're by yourself.
Umów się na spotkanie ze sobą i porozmawiaj ze sobą.
Have a meeting with yourself and talk to yourself. We read that scripture last night in Ephesians 4 that says, set your mind and your attitude every day.
Wczoraj przeczytaliśmy wersety z listu do Efezjan 4, które mówią o tym, by przyjmować dobre nastawienie każdego dnia.
Every single day we have to set our attitude.
Każdego dnia powinieneś przyjmować dobre nastawienie.
You know, I believe that we are people that are anointed to live ordinary, everyday life
Wierzę, że jesteśmy ludźmi namaszczonymi do przeżywania zwyczajnego, codziennego życia w bardzo nadprzyrodzony sposób.
in a very supernatural way. I don't think that we can expect something spectacular going on all the time.
Raczej nie możemy oczekiwać, że cały czas będzie działo się coś spektakularnego.
God is in the ordinary.
Zauważ Boga w zwykłej codzienności. On jest w prostych, małych rzeczach, które czasami przegapiamy, tracąc to, co Bóg dla nas robi i szansę od Boga, aby być dla kogoś błogosławieństwem, bo nie znosimy tego, co zwyczajne.
He's there in all the simple little things that we sometimes just rush through, and then we miss what God is doing or the opportunities that God's giving us to be a blessing to somebody else because we're already hating the ordinary thing.
Let's look at James 5:7.
Spójrzmy do listu Jakuba 5:7.
So be patient, brethren,
Trwajcie więc cierpliwie, bracia, kiedy czekacie, nie jeśli czekacie.
as you wait, not if you wait. Be patient as you wait until the coming of the Lord.
Trwajcie cierpliwie, kiedy czekacie, aż do przyjścia Pana.
Now watch this. See how the farmer waits expectantly
Teraz słuchaj. Patrzcie, jak rolnik czeka wytrwale na cenny plon ziemi.
for the precious harvest from the land, and how he keeps up his patient vigil over it until it receives the early and the late rain.
Patrzcie, jak cierpliwie czeka, dopóki nie spadnie deszcz wczesny i późny.
You know, we can just speed past that verse and never really get too much out of it.
Możemy szybko przelecieć przez ten werset i za wiele z niego nie wyciągnąć.
But
Ale ja podjęłam wieloletni wysiłek, żeby zgłębić cierpliwość, więc rozebrałam wiele z tych wersetów na czynniki pierwsze.
through my efforts to study patience over the years, I've taken a lot of these scriptures apart and really dug into them. And so if you think about this farmer, he digs up fallow ground, he puts his seed in the ground, and he waits, and he waits, and he waits, and he waits.
Zastanów się nad rolnikiem. Kopie nieurodzajną ziemię, sieje ziarno i czeka, i czeka, i czeka, i czeka.
What day is something going to come up out of the ground?
Kiedy coś wyłoni się z ziemi? Tylko Bóg to wie.
Only God knows. So what does he do?
Więc co on robi?
He just keeps doing what he should do.
Po prostu robi to, co powinien.
He waters it.
Podlewa ją, usuwa chwasty, patrzy na nią, wstaje, idzie do łóżka, wstaje, idzie do łóżka.
He pulls the weeds. He looks at it. He gets up. He goes to bed. He gets up. He goes to bed.
Jest poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek.
It's Monday. It's Tuesday. It's Wednesday. It's Thursday. It's Friday.
Nic się nie dzieje.
Nothing's happening. He starts the same thing all over next week, next week, next week.
Robi to samo przez cały kolejny tydzień i kolejny.
But there's a little word in here that I don't even know if it's in the other translations, but it's become a huge, huge word in my life.
Ale jest tutaj jedno małe słowo, które jest w innych przekładach, które stało się wielkim, wielkim słowem w moim życiu.
And it says he waits expectantly.
On wytrwale czeka.
Now, come on, you're about to get something here.
Zaraz to zrozumiesz.
The big reason why we're unhappy many times is not because of our circumstances.
Głównym powodem, dla którego często jesteśmy nieszczęśliwi, nie są okoliczności.
It's not even that we're having to wait.
Nawet nie to, że musimy czekać.
It's that we're waiting without expectancy.
To dlatego, że czekamy, nie robiąc tego wytrwale.
Something amazing happens in my soul, and I believe it will in yours too, when I start aggressively, purposefully expecting that something good is going to happen in my life at any moment.
Coś niezwykłego dzieje się w mojej duszy i wierzę, że w twojej też się to stanie, kiedy zacznę mocno, świadomie oczekiwać, że coś dobrego może mi się przydarzyć w każdej chwili. Ten dzień może być dniem
Today may be the day when my harvest is coming.
zbierania plonów. Ten dzień może być dniem, w którym zobaczę zmiany w moich dzieciach.
Today may be the day when I'm going to see a change in my children.
Ten dzień może być dniem, w którym poczuję się lepiej.
Today may be the day when I'm going to feel better.
Długo zmagałam się z fizycznymi dolegliwościami, ale dzisiaj może być ten dzień.
I've put up with this physical thing for yay and how long, but today may be the day. You see, the devil wants us to be hopeless.
Diabeł chce, żebyśmy nie mieli nadziei.
And we sang that beautiful song earlier about hope.
Wcześniej śpiewaliśmy piękną piosenkę o nadziei.
Be full of expectancy.
Wyczekuj wytrwale.
I've trained myself every morning when I get up, I am not up 5 minutes.
Nauczyłam się, żeby co rano, po przebudzeniu, nie wstawać przez 5 minut.
Probably now it's down to a minute or 2 minutes. And this is what you hear me say now.
Teraz to już tylko jest 1 minuta lub dwie, lecz powiedzieć coś, o czym ci teraz mówię.
I'm expecting something good to happen to me today.
Spodziewam się, że dziś przydarzy mi się coś dobrego.
I'm expecting something good to happen through me today.
Spodziewam się, że dziś przydarzy się coś dobrego dzięki mnie.
Today I'm going to be strong, I'm going to feel good, I'm going to be energetic, and I'm going to be creative.
Dzisiaj będę silny, dzisiaj będę czuł się dobrze, będę pełen energii i będę kreatywny.
I am excited about today. This is going to be a great day.
Cieszę się na dzisiejszy dzień, to będzie świetny dzień.
And I can tell you the absolute truth.
I powiem ci absolutną prawdę, jeśli zaczniesz tak robić, zareaguje twoje ciało.
If you will do that, your body will respond, your Physical being will respond, and you are going to start to feel better, and life is going to look better to you.
Twoja cielesna powłoka zareaguje i zaczniesz czuć się lepiej. I twoje życie będzie lepsze. Popracujemy nad tym przez chwilę, aż to zrozumiesz.
Now, we'll work on it a while till you get it. You see, passive people are just like, I don't know, we'll see.
Bierni ludzie mają postawę... Zobaczymy?
I taught a message recently called, As Your Get Up and Go Got Up and Gone.
Ostatnio wygłosiłam kazanie pod tytułem Gdy twój entuzjazm znika po wstaniu z łóżka.
And you know, we all have times we get tired of doing what we're doing.
Wszyscy czasami jesteśmy zmęczeni tym, co robimy.
Everybody.
Wszyscy.
You think if you had a more exciting job, you wouldn't get tired of that one?
Myślisz, że gdybyś miał bardziej ekscytującą pracę, to nigdy nie byłbyś nią zmęczony?
Yes, you would.
Byłbyś.
You might sit out there and think, I wish I was Joel.
Możesz sobie myśleć, och, chciałbym być Joelem, chciałabym być Wiktorią, chciałabym być Joyce.
I wish I was Victoria. I wish I was Joyce. Well, you know what? I get tired of doing what I'm doing.
Mnie też czasem męczy to, co robię. Wiesz, o czym myślałam, siadając tam rano?
You know what I was thinking sitting down there this morning? It's not that I don't want to be here. I want to be here.
To nie tak, że nie chcę tu być, chcę tu być, ale pomyślałam, chciałabym czasem pójść na nabożeństwo i nic nie robić.
But I thought I would love to get in a church service sometime and have nothing to do. Do you know how many years it has been <laughs>
Wiesz, ile lat minęło? Od czasu, gdy mogłam po prostu siedzieć i nie mieć żadnych obowiązków?
that I could just go sit and have no responsibility?
Kiedy ty cieszysz się z uwielbienia, ja, no chyba że jestem na spotkaniu takim jak to, którego sami nie organizujemy, na moich spotkaniach nie odpoczywam nawet w trakcie uwielbienia.
And see, while you're enjoying the worship, even if I'm in a service like this where it's not my own meeting, in my own meetings, I don't even get to really rest during the worship. But even in this, I still got to be thinking about what I'm going to say and what I'm going to do.
Nawet wtedy myślę o tym, co będę mówić.
And you know what I get tired of more than anything occasionally, and I'm anointed for it, I'm good at it, is always being responsible for something everywhere I go.
Wiesz, co mnie męczy najbardziej? Choć to moje powołanie i czuję się z tym dobrze, to poczucie odpowiedzialności za naszą pracę wszędzie, gdziekolwiek idziemy.
Well, I would have just thought if I had your life,
Cóż, gdybym to ja miała twoje życie.
you never get one side of anything without getting the other side.
Zawsze są dwie strony medalu. Jeśli dostaniesz upragniony awans w pracy, będziesz mieć więcej obowiązków.
If you got the promotion at work that you want, you're going to have more responsibility.
Będą od ciebie więcej wymagać.
They're going to expect more out of you.
Im wyżej wejdziesz po drabinie i im więcej ludzi będziesz miał pod sobą, tym więcej ludzi nie będzie cię lubić.
The higher you climb the ladder and the more people that are under your authority, the more people are going to be that aren't going to like you.
Kiedy jesteś szefem, nieważne jaką decyzję podejmiesz, nie wszystkim się spodoba.
Come on now, you know when you're the boss, I don't care what decision you make, everybody's not going to like it. You know another thing that I get tired of?
Wiesz, co jeszcze mnie męczy?
I'm just being honest with you today.
A jestem dziś z wami szczera. Muszę to robić przez wiarę.
This is something I have to do by faith. I just wish that I could have this ministry and do it all and never have to ask anybody again for money.
Chciałabym po prostu prowadzić tę służbę i robić to wszystko i nigdy więcej nikogo nie prosić o pieniądze. Gdybyś był na naszym miejscu, czasami też miałbyś dość.
You just get tired of that sometimes when you're in our position.
Coś ci powiem, kiedy ludzie zaczynają mówić o ofierze, uśmiechnij się, zachowuj się, jakby ci się to podobało, bo to nie jest łatwe dla nas.
So let me tell you, when people start talking about the offering, smile, cheer, act like you like it, because it's not easy on us. Come on.
Rozumiesz?
Come on now. You know, well, I'll just be so glad when my kids are grown and they're gone.
Będę taka szczęśliwa, kiedy moje dzieci dorosną i opuszczą dom.
Now, let me tell you, when they're grown, they just cost more money than they did when they were little.
Kiedy dorosną, będą cię kosztować więcej niż kosztowały, gdy były małe.
And then you not only have the kids, you have the son-in-laws, the daughter-in-laws, and then all the grandkids that, you know, it's like, oh, my God.
A potem masz nie tylko dzieci, ale również zięciów, synowe, a potem wnuki. O mój Boże.
Junior idzie na studia, a Sami musi to robić, a ktoś inny musi robić coś innego.
Junior's got to go to college, and Sammy's got to do this, and somebody else has got to do something else, and you know. So anyway,
Tak czy inaczej.
I put a sign up at my house.
W domu mam tabliczkę.
I child-proof my home, but they keep getting in.
Zabezpieczyłam dom przed dziećmi, ale i tak tu włażą.
And hey, I love my kids. My kids are my life.
Kochane moje dzieci są moim życiem, ale zmierzam do tego, że zawsze chcemy tego, czego nie mamy i w międzyczasie przegapiamy to, co mamy.
But I'm just telling you that we're always wanting something that we don't have, and in the process, we miss what we do have.
Przestań się zamartwiać tym, czego nie masz, bo przez to nie umiesz się cieszyć tym, co masz.
Stop being so upset about what you don't have that you forget to enjoy what you do have. When somebody does something wrong, don't forget all they've done in your life that was right.
Kiedy ktoś zrobi coś złego, przypomnij sobie o tym, co zrobił dobrego, a może zaczniesz celebrować to, co masz, zamiast zaprzątać swoje myśli tym, czego nie masz.
How about if we start really celebrating what we do have instead of being bothered all the time by what we don't have? Expectancy.
Wyczekiwanie.
When I have one of those days where I feel like my get up and go has got up and gone, and I'm just telling you the truth.
Kiedy mam jeden dzień z tych, gdy czuję, że brak mi entuzjazmu, jak widzicie, otwieram przed wami moje życie osobiste.
I'm letting you into my personal life. Do with what you want.
Zrób z tym, co chcesz.
I get up.
Wstaję.
I'm out in another hotel.
Znów jestem w hotelu.
And I love what I'm doing.
Kocham to, co robię. Jestem tak wdzięczna, że mogę służyć Bogu, ale mam duszę jak każdy człowiek.
I'm so grateful to serve God. But I got a soul just like everybody else. You think Paul and his family don't ever get tired of being in Africa or somewhere for 3 months?
Sądzisz, że Paul i jego rodzina nie są zmęczeni życiem w Afryce lub gdzieś indziej przez 3 miesiące?
I told Dave this morning, I said, I so admire them for doing that.
Dziś rano powiedziałam Dave'owi, tak bardzo ich podziwiam za to, co robią.
I'll go to the mission field, but I want to go and get back home.
A ja, gdy jadę na misję, zaraz chcę wracać do domu. Tęsknię za moimi rzeczami, chcę mojej kawy, chcę mojej wody, więc jestem jak pięciogwiazdkowy misjonarz.
I want my stuff. I want my coffee. I want my water.
Pojadę, ale na lepszych warunkach, rozumiesz?
So I'm like a 5-star missionary. I'll go, but we better, you know.
Nie jestem typem biwakowicza, to się nie udaje.
I'm not the tent type. It don't work for me. And I mean, I've been in these places where they're going and living, and I just want to tell you what, you guys have my appreciation and my respect.
Byłam w tych miejscach, gdzie oni żyją i chcę im wyznać, doceniam was i szanuję.
Amen? When I have one of those days when I get up and I'm like,
Kiedy mam jeden z tych dni, gdy wstaję i myślę, o Jezu,
oh, Jesus. Lord, you know how old I
Panie, wiesz, ile mam lat.
am. Okay.
No dobrze.
You know what helps me more than anything?
Wiesz, co pomaga mi bardziej niż cokolwiek innego?
I'm expecting something good to happen today.
Spodziewam się, że dziś przydarzy się coś dobrego.
I'm expecting God to show up and show out.
Spodziewam się, że dziś objawi się Bóg. Spodziewam się, że ktoś zostanie fizycznie uzdrowiony, gdy będę głosić słowo.
I'm expecting somebody to be healed physically today while I'm preaching the word.
Spodziewam się, że ktoś się nawróci.
I'm expecting salvation. I'm expecting to get to be a blessing to somebody today.
Spodziewam się, że dziś będę dla kogoś błogosławieństwem.
I am full of expectancy.
Jestem pełna oczekiwań.
And you know what happens when I do that?
I wiesz, co się dzieje, kiedy to robię?
I start to get excited.
Zaczynam się ekscytować.
I start to get enthusiastic.
Wzbudzam w sobie entuzjazm.
You know, we need to have a little more fire.
Musimy mieć w sobie więcej ognia.
What looks better in a fireplace, cold ashes or a blazing flame?
Co wygląda lepiej w kominku? Zimny popiół czy trzaskający płomień?
Amen?
Wierzę, że musimy być bardziej podekscytowani, a sposobem do osiągnięcia tego jest życie w postawie oczekiwania.
I believe that we need to be more excited, and the way to do that is to live with expectancy.
Kilka tygodni temu nauczałam o tym w swojej kaplicy i dzień później ktoś mi powiedział, że jedna z dziewcząt z biura, jadąc do domu, pomyślała: dobra, spróbuję tego, bo miała syna, który sprawiał jej problemy.
Now, after I taught this in my chapel a couple weeks ago, I got a report the next day that one of the girls at the office was on her way home, and she thought, well, I'm just going to try this because she has a son that just really gives her a lot of trouble. And she said, I just have a tendency to dread going home.
Mówiła, czasem boję się wracać do domu.
How many of you know sometimes when you got trouble at home, you can just dread walking in the door one more time?
Kto z was, mając problemy w domu, obawia się choćby wejść przez drzwi?
It's like,
I powiedziała, kiedy jechałam do domu, stwierdziłam, spodziewam się, że dziś spotka mnie coś dobrego w związku z moim synem.
she said, so while I was driving home, I said, I am expecting something good to happen tonight with my son. She said she wasn't in the house very long, and her son looked at her and he said, Mom, I just want you to know I love you.
Bardzo długo nie było jej w domu, a gdy wróciła, syn spojrzał na nią i rzekł, mamo, chcę, żebyś wiedziała, że cię kocham.
She said, I have not heard that in months and months and possibly years. Let me tell you something. What we think and what we say, the attitude that we live with does affect our circumstances.
Wyznała, nie słyszałam tego od wielu miesięcy, a może od lat. Coś ci powiem. To, co myślimy i mówimy, nasza postawa wpływa na nasze okoliczności.
Now, I'm not going to tell you that you can get anything you want just by saying I'm expecting it.
Nie twierdzę, że dostaniesz wszystko, czego chcesz, mówiąc, spodziewam się tego, ale powiem ci, że możesz znieść o wiele więcej, niż możesz sobie wyobrazić, jeśli będziesz miał w sobie entuzjazm, trochę ognia i ekscytacji.
But I will tell you that you can put up with so much more than what you can even imagine if you will have some enthusiasm, some fire, and be excited. And don't expect somebody else to come along and do this for you.
I nie oczekuj, że ktoś inny zrobi to za ciebie.
Paul told Timothy, stir yourself up in the Lord.
Paweł powiedział Tymoteuszowi, rozpal w sobie ogień Boży, rozpal go w sobie.
You stir yourself up. And what I have given you here in the last 2 minutes is so valuable.
To, co przekazałam ci w ciągu ostatnich 2 minut, jest bardzo cenne.
I'm telling you, God has called me to preach the word, and I believe that I hear things from him for the body of Christ.
Mówię ci, Bóg mnie powołał, bym głosiła słowo i wierzę, że chce przeze mnie mówić dla ciała Chrystusowego.
And this expectancy thing is not a little thing, it is a big thing.
A kwestia wyczekiwania nie jest błaha, jest ważna.
And God is waiting to bring your harvest.
Bóg czeka, chcąc przynieść ci żniwo.
You may have to put your seed in the ground and get up and go to bed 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 until you think you can't stand it anymore.
Może musisz włożyć ziarno w ziemię, wstać i iść do łóżka, wstać i iść do łóżka, wstać i iść do łóżka, aż pomyślisz, że już więcej tego nie zniesiesz.
But if you do it with expectancy, wow, some good things are going to happen in your life.
Ale jeśli będziesz to robić z wyczekiwaniem, wtedy coś dobrego spotka cię w życiu.
Amen. Come on, give God a praise.
Dalej, oddajmy chwałę Bogu. Spodziewam się, że dziś spotka mnie coś dobrego i spodziewam się, że coś dobrego wydarzy się dzięki mnie.
I'm expecting something good to happen to me. And I'm expecting something good to happen through me. Now listen, everybody be real still for just a moment.
Posłuchaj, nie ruszaj się przez chwilę. Jesteś tu dziś.
You're here today, somebody brought you as a guest, or maybe you came because you see Joel on TV and you're a little disappointed that you got me instead of him, but
Ktoś cię przyprowadził jako gościa. Może przyszedłeś, bo widziałeś Joela w telewizji i jesteś rozczarowany, bo dostałeś mnie zamiast niego. W porządku.
that's all right. You got exactly what you needed.
Dostałeś dokładnie to, czego potrzebowałeś.
Or maybe you heard I was going to be here and you came to see if I really look like I do on TV.
A może słyszałeś, że tu będę i przyszedłeś, żeby sprawdzić, czy wyglądam tak jak w telewizji.
I don't know what you know, but the point is you're here.
Nie wiem, ale rzecz w tym, że tu jesteś.
And if you're not right with God today, if you have not received Christ as your Savior,
I jeśli nie masz dobrej relacji z Bogiem, jeśli nie przyjąłeś Chrystusa jako swojego Zbawiciela, to takie proste.
it's so easy. You don't have to do anything.
Nie musisz nic robić, nie musisz się prostować,
You don't have to straighten yourself up before God will have you. He wants you right now.
zanim Bóg cię przyjmie.
He brought you here today for this purpose.
On chce cię teraz.
Przyprowadził cię tutaj w tym celu.
This can be the best decision that you will ever make in your life.
To może być najlepsza decyzja, jaką kiedykolwiek podjąłeś w swoim życiu.
All you have to do is say, yes, I believe in Jesus, and yes, I'm tired of living the way I'm living.
Musisz tylko powiedzieć, tak, wierzę w Jezusa i tak, zmęczony jestem życiem, jakie prowadzę. Chcę spokoju, chcę radości, chcę mieć naprawdę dobrego przyjaciela.
I want peace. I want joy. I want to have a really good friend.
Jezus chce być twoim przyjacielem.
Jesus wants to be your friend. You know, becoming a Christian doesn't just mean that you get this list of 10 things you need to do now that are all religious things.
Zostanie chrześcijaninem nie oznacza tylko, że dostajesz listę 10 religijnych rzeczy do zrobienia.
It means that you're invited into an intimate personal relationship with God through Jesus Christ, and that he wants to be involved in every single thing that you do.
Oznacza, że jesteś zaproszony do intymnej, osobistej relacji z Bogiem przez Jezusa Chrystusa i że On chce angażować się w każdą najmniejszą rzecz, jaką robisz.
It's wonderful, just wonderful, wonderful, wonderful.
To wspaniałe, po prostu wspaniałe, wspaniałe.
So if you're here today and you've not received Christ as your Savior yet, and you want to make that commitment today, or you're backslidden, you've tried to serve God and fallen back into sin, just slip your hand up and let me see where you're at.
Więc jeśli tu jesteś, a nie przyjąłeś jeszcze Chrystusa jako swojego Zbawiciela, a chcesz Mu się poświęcić, albo próbowałeś służyć Bogu, lecz znów ci się nie udało, to po prostu podnieś rękę, pokaż, gdzie jesteś.
Come on, nice and high all over the place. Let's see your hands. All right, I see lots of hands. More, I see your hands over there.
No dalej, podnieś wysoko rękę, widzę wiele rąk.
Okay, this is easy. You don't got to do anything. You're going to get something.
Widzę wasze ręce, o tam.
You're going to receive.
To proste. Nie musisz nic robić, dostaniesz coś, otrzymasz.
All right, now, I can't see where all the hands are at, and I'm going to ask you to do something for a couple reasons.
Dobrze, teraz poproszę cię, żebyś coś zrobił z kilku powodów.
One, we got a book we want to give you. And two, I'm going to ask you to stand right where you're at.
Po pierwsze, mamy książkę, którą chcemy ci dać, a po drugie, proszę, żeby osoby, które podniosły ręce, wstały.
Those of you who raise your hand, come on, just be brave. Give the devil a big black eye.
Dalej, bądźcie odważni.
Come on, stand up.
Niech diabeł ma za swoje.
That's it. Come on, come on, come on, come on.
Dalej, wstańcie. O tak, dalej, dalej.
Come on, do it. Don't be embarrassed. That's right, do it.
Nie wstydźcie się. Zróbcie to. Dacie radę.
You can do it. Be bold.
Bądźcie odważni.
Be bold for Jesus.
Bądźcie odważni dla Jezusa.
Now listen, you can stand up at any point if you decide that you want to join us.
Teraz posłuchajcie. Możesz wstać w dowolnym momencie, jeśli zdecydujesz się do nas dołączyć.
We're going to pray this prayer, and something amazing is going to happen.
Będziemy się modlić i wydarzy się coś niezwykłego.
The book of life's being brought out in heaven right now, and you're about to get your name put in it.
Księga życia jest teraz wykładana w niebie i zaraz zostanie w niej zapisane twoje nazwisko. Bóg wybaczy ci wszystkie grzechy.
All your sins are going to be forgiven. Can everybody pray this prayer with them, please?
Czy wszyscy możemy modlić się wraz z nimi? Proszę.
Nice and loud so they feel comfortable.
Głośno, żeby czuli się komfortowo.
Father God, I love you.
Boże Ojcze, kocham Cię.
Jesus, I believe in you.
Jezu, wierzę w Ciebie.
You died for me.
Umarłeś za mnie.
You were raised from the dead.
Powstałeś z martwych. Przyjąłeś na siebie karę, na którą zasługiwałem.
You took the punishment I deserved. You paid for my sins.
Zapłaciłeś za moje grzechy.
I'm so sorry for the way I'm lived.
Szczerze żałuję tego, jak żyłem. Ale dziś się odwracam i idę w nowym kierunku.
But today I turn and go in a new direction. I turn away from sin and I turn toward you.
Odwracam się od grzechu i zwracam się ku Tobie.
Jesus, I receive you.
Jezu, przyjmuję Ciebie. Przyjdź i zamieszkaj we mnie.
Come and live inside of me.
Jesteś moim Zbawicielem, a ja jestem Twoim dzieckiem.
You're my Savior, and I'm your child.
Weź mnie takiego, jakim jestem i uczyń mnie takim, jakim chcesz mnie widzieć.
Take me just the way I am. Now make me what you want me to be. Thank you.
Dziękuję. Jestem ocalony.
I'm saved.
Jestem kochany.
I'm loved.
I jestem na drodze do nieba.
And I'm on my way to heaven.
Dalej, oddajmy Panu chwałę.
Come on, give God a big praise this morning. Amen.
Well, God really wants to help each one of us develop a patient attitude.
Bóg chce pomóc każdemu z nas rozwinąć postawę cierpliwości.
He wants us to learn to wait patiently on His timing and to trust Him in all things.
Chce, żebyśmy nauczyli się czekać cierpliwie na właściwy moment i we wszystkim Mu ufali.
And really, that's the only way that we can enjoy every single moment of our lives.
To jedyny sposób na to, żeby czerpać przyjemność z każdej pojedynczej chwili naszego życia, mimo że większość z nas pewnie by powiedziała, że cierpliwość jest nieco trudna i wymaga duchowego wzrostu.
And most of us probably would say that patience is a little bit hard for us, and it does take development. We need to learn how to apply it in situations.